Nazywam się Andrzej Zubowicz, urodziłem się w Suwałkach i mam 43 lata. Żyję dziecięcym porażeniem mózgowym. Całe swoje życie spędziłem poruszając się na wózku inwalidzkim. Z powodu mojej niepełnosprawności posługuję się lektorem.
Obecnie mieszkam w niewielkiej wsi Wieliczki koło Olecka z mamą. Mam też czworo rodzeństwa. Siostrę Asię, Marlenę, Marzenkę i brata Szymona, który jest najmłodszy z nas wszystkich. Rodzina jest dla mnie wszystkim. Cieszymy się z każdej okazji, którą możemy spędzić razem. Zawsze kochałem muzykę. To chyba jedyna kobieta, która mnie nie opuściła prócz rodziny. Jako młody chłopak na podwórku byłem wyśmiewany przez kolegów do czasu, kiedy zostałem nastolatkiem. Moją pierwszą nieodwzajemnioną miłością była koleżanka z dołu. Mieszkała w mieszkaniu pod nami, Elwira. Ach, co to były za czasy. Niestety ona była dla mnie nieosiągalna, jak wiele rzeczy w moim życiu. Elwirę odwiedzałem codziennie, słuchaliśmy kaset. Ta dziewczyna dzieliła ze mną miłość do muzyki. Nie było innej opcji. Zakochałem się. Po pewnym czasie wyszło na jaw, że jestem w niej zakochany, a ona nie była gotowa na takie wyzwanie. Zwyczajnie mnie odrzuciła. Wówczas również zaprzyjaźniłem się z największym chuliganem na podwórku, Karolem. Każdy się go bał, ale nie ja. Z nim można było konie kraść. My w dwóch, pamiętam jak z północy, takie osiedle w Suwałkach, poszliśmy na lotnisko. Oj, co tam się działo. Co mogą małolaty po 12-13 lat? Alkohol w tym wieku robił swoje już w niewielkich ilościach. Żeśmy upili się wtedy do nieprzytomności. I proszę sobie wyobrazić, albo może jednak odradzam. Reszta powinna zostać moją słodką tajemnicą. Jest rok 93. Mam już 15 lat. Zaczynam świadomiej lub mniej świadomie poznawać zakazane smaki. Popijamy winko nad zalewem. Fajek też się znajdzie, lecz pewnego dnia podczas rozmowy z koleżanką, Edytą, doświadczyłem czegoś zaskakującego. Zatkało mnie. Dziewczyna mówi do mnie, patrząc mi prosto w oczy, że jej się podobam. To dla mnie czyste szaleństwo. Odtąd liczy się tylko Edyta. Cały mój świat poza nią przestał istnieć. W tym samym czasie kończę szkołę podstawową, a z Edytą poznaję kolejne zakazane owoce. Domyślacie się, co mam na myśli.
Edyta pokazuje mi, co znaczy bliskość cielesna. Poznaję ciało kobiety i odkrywam przyjemności, jakie mi się nigdy nie śniły. Odkrywam, że życie potrafi w króciutkiej chwili przenieść nas do raju. Choć nie wiem, czym ja sobie na to zasłużyłem. Sielanka nie trwa długo. Pewnego dnia widzę ją z innym i staje się jasne, że przestałem dla niej się liczyć. Załamuję się i znów idę w tango. Ale już zaczynam pić świadomie i ostro. Zapijam się do nieprzytomności, żeby nie wymyślać kolejnych powodów, dla których mnie odrzuciła, tak po prostu z dnia na dzień. Życie płynie dalej. Jest rok 94, zaczynam nową znajomość z Krzyśkiem i zaczynamy kombinować. Nowe znajomości, nowe koleżanki i koledzy. Mówiłem już, że zawsze potrafiłem zadbać o kaskę. Czego jak czego, ale sprytu i odwagi nigdy mi nie brakowało. Co niby miałem do stracenia? Poznaję Basię. Zakochuję się w niej. Basia to dziewczyna, która namawia mnie na gigant i uciekamy z domu. Jedziemy do Olsztyna, a tam po raz pierwszy zbieram pieniądze na ulicy. Tak wykorzystałem swoją sytuację, chorobę, niepełnosprawność. Ale dlaczego miałbym tego nie zrobić? W Olsztynie na ulicy w końcu łapie nas policja, a my jedziemy na izbę dziecka. Fatalna sytuacja. Ale kto w tym wieku myśli o konsekwencjach? Rodzice odbierają mnie i mam karę, ale mnie to wówczas nie ruszało, bo zrobiłbym wszystko dla Basi. Kara się skończyła, a ja jedyne, o czym myślałem, to spotkanie z Basią. Spotkałem ją, ale nie było to zwykłe spotkanie zakochanych młodych ludzi. Basia oznajmiła mi, że jest w ciąży, a ja oczywiście łyknąłem ten kit jak młody pelikan i w dodatku zdawało mi się, że jestem gotowy na tą odpowiedzialność. Z miłości staję się ślepy i głuchy, jak na haju. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że Basia to świetna kłamczucha i jeszcze bardziej znakomita manipulatorka. Kolejny raz uciekamy, tym razem do Warszawy. Po 10 dniach wracamy i już wiem, że zostałem przez nią okrutnie oszukany i wykorzystany. Targnę się na swoje życie. Mówiłem, że nie brakuje mi odwagi. Wybrałem z grubej rury. Chcę otruć się za pomocą domestosa. Nie umieram. Jedynie robię sobie krzywdę, krzywdząc i niszcząc sobie doszczętnie przełyk. Trafiam na długie 7 miesięcy do szpitala w Suwałkach, gdzie oznajmiają, że nie ma szans na ratunek dla mnie. Rodzice sprzedają wszystko, co ma jakąkolwiek wartość, by mi pomóc i umieścić mnie w klinice w Warszawie, na Banacha. Udaje się. Jadę w wieku 17 lat. Niestety ważę 15 kilo, a warunkiem przyjęcia na oddział jest waga minimum 25. W innym przypadku nie mogą przeprowadzić operacji. Po 3 miesiącach zdobywam Mount Everest. Tak, przybranie na wadze było dla mnie jak wspinaczka na najwyższy szczyt ziemi. Pamiętam do dzisiaj, jak dobrze smakuje zupa po 7 miesiącach kroplówek. Wiosną 95 roku wracam do domu i próbuję uczyć się poruszać na nowo. Oczywiste jest, że dokonuję wszelkich starań, żeby odzyskać autonomię. Jednak wkrótce wracam pod Arkadię, taki dom handlowy w Suwałkach, i zbieram pieniądze dalej.
Lecz ciągną mnie do podróży, poznania nowych miejsc, nowych ludzi, zdobywania kolejnych doświadczeń i pieniędzy. Więc ogarniam swoją ekipę, w której skład wchodzą Radek, Rafał i Karol. I jedziemy nad morze na festiwal w Sopocie. W międzyczasie jeszcze trochę narozrabiałem. Alkohol pojawił się w moim życiu i znikał, tak jak kolejne kobiety i przygody. Ale najważniejsze, co działo się dalej, nigdy nie stanąłem w miejscu. W 98 roku wyprowadzam się z Suwałk do Wieliczek i tu zostaję stary dom. To miejsce mnie przygnębia, dobija. Nie mam się do kogo odezwać, nie mam ochoty wychodzić z domu. Cztery ściany i ja ze swoimi zmartwieniami. Zostaję sam z mamą, tatą i najmłodszym bratem. A znajomi, przyjaciele, przygody, WTZ zostają w Suwałkach. Ale mnie już tam nie ma. Dni mijają monotonnie. Mama jeździ do pracy do Suwałk i tylko Rafał czasem mnie odwiedza. Życie płynie w taki sposób do 2000 roku. Samotność i monotonia dobijają mnie. Wszystko traci sens, a ja mam wrażenie, że nic dobrego już mnie nie spotka. Pustka, samotność, ból nie do zniesienia, lęk, smutek. Nie jestem w stanie tego wytrzymać. Skaczę przez okno. Znów to samo. Żyję. Łamię jedynie nogi i znowu to ja na tym wszystkim najbardziej cierpię. Koniec okazuje się nowym początkiem. Podejmuję w życiu kolejny krok naprzód. W kwietniu 2007 roku postanawiam złożyć dokumenty do warsztatu terapii zajęciowej w Olecku i jadę tam na spotkanie. W międzyczasie moim życiem wstrząsają dwa wydarzenia, które mimo tego, że odcisną znaczące piętno na mojej psychice i zachwieją moją wiarą w Boga, to tym razem nie pchną mnie na skraj życia i śmierci. Dziś już jestem silniejszy. Jakby na ironię, jak to zwykle bywa, po burzy wychodzi słońce. Otrzymuję informację od psychologa z warsztatu w Olecku, że od 3 grudnia jestem przyjęty. Dostaję swoją szansę. Chcę żyć dalej, poznawać nowych ludzi i dalej doświadczać życia. Nikt, kto mnie zna, nie wierzył we mnie i w to, że zostanę w warsztacie. Mamy 3 grudnia, a ja jadę na warsztaty i poznaję nowych ludzi. Panią kierownik, wychowawczynię przypisanej mi grupy, bardzo serdeczną panią Kasię. No i w końcu zaczynam nowy etap w życiu. Tutaj rozpoczynam drugie życie. Uczę się nowych rzeczy, dużo ćwiczę, pracuję w różnych pracowniach, rozwijam swoje zainteresowania muzyczne, umiejętności plastyczne, odkrywam w sobie pasję do tkania. Przebywanie wśród ludzi sprawia mi ogromną przyjemność. Czuję pasję do życia, do kobiet oraz, co jest najistotniejsze, pasję do pisania. Kto by pomyślał, mówienie przecież sprawia mi tyle trudności, a okazuje się, że w mojej głowie żyją historie, wiersze, rymy, a słowa mnożą się i proszą, byle je tylko wylać na papier. I tak właśnie powstała moja historia. Usiadłem tutaj, w warsztacie terapii zajęciowej w Olecku przy komputerze, a dziś wy to oglądacie.
Życie na stricie, życie na ulicy. Są sami z brygadami, mają problem z hajsem i problemy z używkami. Życie na stricie, życie na ulicy. Mijają dni walki i chwile, których nie zamienia się za nic. Wow, różnie ludzie wstają i różnie się kładą.